I Grzegorzu, pana wizyta w Ostrowie chyba nieprzypadkowa dzisiaj.
No, że tak powiem, akurat tak się złożyło, że od 6 tygodni mój syn jest w drugiej drużynie Warty, więc mając mecz w Ostrowie, a ja rodzinę tutaj, przyjechałem na mecz, ale też na kolację do kuzyna.
Dzisiaj jak ten mecz się podobał? Dramatyczny i zakończony zwycięstwem drużyny pana syna.
No myślę, że o tą jedną bramkę po prostu za zaangażowanie i chęci Warcie się to zwycięstwo należało. Jak na ten poziom myślę, że to był naprawdę ciekawy mecz, było wiele akcji, agresywności też sporo, bo widać, że nie było straconych piłek, oba zespoły walczyły o każdą piłkę i każdy metr boiska i myślę, że tutaj trzeba pochwalić oba zespoły przede wszystkim za to, że naprawdę wiele zdrowia i serca włożyli w to spotkanie.
Zwycięstwo w dramatycznych okolicznościach, ale tak naprawdę chyba takie zwycięstwa najbardziej cieszą.
No na pewno to są młodzi chłopcy i tam są zawodnicy między 16 a 19 lat, więc jakby tutaj na pewno takie zwycięstwa ich bardzo będą budować, a to jest, że tak powiem, sport po to, żeby grać do końca. No i Warta pokazała, że warto jednak grać do końca, bo w pewnym momencie Ostrovia dość wydawało się, że kontroluje wynik spotkania, ale myślę, że ten minimalizm na końcu i ta chęć dowiezienia wyniku bez gry się dzisiaj nie płaciła.
Na jakiej pozycji gra pana syn i jak toczy się jego piłkarska przygoda na razie?
No przede wszystkim dopiero od 6 tygodni jest w Warcie w drugiej drużynie, więc dołączył do zespołu dużo później, na COVID-a nie mógł przylecieć z Włoch po świętach i to na pewno troszeczkę skomplikowało, ale radzi sobie dobrze, trenuje, gra w kilku meczach Pucharu Polski i myślę, że teraz z tygodnia na tydzień zawsze będzie lepiej.